To jest poziom trzeci. Pozytywny efekt leczenia cztery razy słabszy, chyba że zmieszany z cztery lub więcej leków. Mogę je leczyć, ale czy powinienem? Okej, takie zęby będą mieli. Ludzka żądza ciała. Kanibale? Utrata wspomnień, morska obsesja, regresja językowa. Przestaną mówić. Pomocy? Proszę mnie stąd wypuścić, ja chyba nie. Chory. Dzień dobry, doktorze. Mam nadzieję, że miewasz się dobrze. Moja głowa nie jest w porządku. Pewnego dnia byłem na brzegu i przysiągłem, że ktoś wyszeptał moje imię. Najdziwniejsze jest to, że dochodziło to przez fale. Poczekaj, stary, tu jest więcej problemów. Sprawdź w książce objawy ryboluda.